Pierwszy zespół szkół imieniem Stanisława Staszica we Wschowie był jednym z beneficjentów projektu Modernizacja kształcenia zawodowego w powiecie wschowskim. Dzięki temu projektowi szkoła wzbogaciła się o dwie pracownie do nauki w zawodach technik żywienia i usług gastronomicznych, jak również mechanik pojazdów samochodowych. Dla uczniów bardzo fajna sprawa, dla szkoły też. Mogą uczniowie w praktyczny sposób zapoznać się z dwoma zawodami, które od paru lat w szkole mamy, którym kształcimy młodzież. Młodzież w praktyczny sposób poznaje zawody, uczy się, widzi, jak to na co dzień wygląda. Żywieniowcy, bo tak ich nazywamy, dzięki produktom, które zakupujemy, mogą w praktyczny sposób przetestować naukę robienia dań i różnych rzeczy. Tak samo mechanicy pojazdów samochodowych w sposób praktyczny uczą się pracy z silnikiem samochodowym, poznają elementy samochodów, ale i nie tylko. I myślę, że ten projekt dał bardzo dużo dla szkoły, dał to, że uczniowie chętniej przychodzą do tych zawodów, bo oświata w tej chwili zmierza ku temu, aby więcej było praktyki i poznawania praktycznie zawodów, mniej teorii. I myślę, że to jest bardzo dobry kierunek i mam nadzieję, że w dalszym czasie będziemy po prostu w tym kierunku szli, żeby szkoła modernizowała się, aby więcej było nauki praktycznej, a mniej teoretycznej.
Modernizacja kształcenia zawodowego w powiecie wschowskim. Zapytacie, co to jest? Otóż jest to projekt, dzięki któremu uczniowie tacy jak ja mogą zdobywać nowe doświadczenia, umiejętności oraz wiedzę. Dzięki temu projektowi mogłam wziąć udział w kursach typu slow food, carving, zarządzanie jakością, bezpieczeństwem żywności, kurs kelner barman oraz mogłam zrobić prawo jazdy i wziąć udział w miesięcznym stażu.
W zeszłym roku mieliśmy okazję wziąć udział w kursie Barman Kelner. Nauczył nas on podstaw obsługi gości gastronomicznych oraz wszystkiego, co związane jest z przygotowywaniem przyjęć. Uczyliśmy się również zaparzać kawę na ekspresie ciśnieniowym dwukomorowym oraz mieliśmy okazję spróbować najdroższej kawy świata, Kopi Luwak.